Wiadomości Dnia w Rampa T V. Dzisiaj jest ósmy dzień lutego. Monika Adamski, zapraszam, a dzisiaj w programie miasto Nowy Jork zachęca, aby sprawdzić program opieki zdrowotnej N Y C Care i informuje, że teraz w stanie Nowy Jork osoby nieudokumentowane powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia kwalifikują się na ubezpieczenie zdrowotne. Powiemy dzisiaj o szczegółach. Postawiono zarzuty osobom odpowiedzialnym za pobicie policjantów na Times Square. Siedem osób wciąż jednak jest poszukiwanych. Prezydent Joe Biden umyślnie zatrzymywał i ujawniał tajne informacje wojskowe i te dotyczące bezpieczeństwa narodowego, ale nie zostaną mu postawione żadne zarzuty, stwierdzono po rocznym dochodzeniu w tej sprawie. N Y P D Pulaski Association, zrzeszające osoby polskiego pochodzenia w nowojorskiej policji, dostrzeżone zostało przez komisarza N Y P D. Już w ten weekend odbędą się zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich w Lake Placid. Przygotowaliśmy niezbędnik kibica. Dzisiaj tłusty czwartek. Pączki zawitały do nowojorskiego ratuszu miasta, ale serwowane były też jak co roku w oddziałach Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. My dzisiaj sprawdziliśmy, co Polonia wie o pączkach. Zapraszam.
Nasza Unia to więcej niż bank.
Did you know there's a safe and secure financial partner right in your neighborhood? The Polish and Slavic Federal Credit Union, America's largest ethnic credit union. Become a member and get everything you need. Convenient online and mobile banking, debit and credit cards, over thirty thousand surcharge-free A T Ms throughout the United States and more. Stop by and let us help you and your family achieve all your financial goals. For a branch near you, visit P S F C U dot com.
Firma Ampol Tours prezentuje wycieczkę od wschodu do zachodu Stanów Zjednoczonych. Wyjazd z polskim pilotem przewodnikiem. szesnaście dni, największe kaniony, parki i miasta. Od maja do października dwa razy w miesiącu. Zajrzyj na stronę w w w kropka ampolinc kropka com, aby sprawdzić daty i dowiedzieć się więcej. Przygoda Twojego życia czeka na Ciebie. w w w kropka ampolinc kropka com. Dzwoń sześć zero dziewięć sześć cztery siedem dziewięć zero pięć cztery.
Program dostępu do opieki zdrowotnej N Y C Care ma już sto dwadzieścia pięć tysięcy użytkowników. Ubezpieczenie zdrowotne w stanie Nowy Jork jest teraz dostępne dla osób nieudokumentowanych powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. To główne przesłania konferencji prasowej władz miasta Nowy Jork z mediami etnicznymi, w której Radio Rampa wzięło udział w środę siódmego lutego w ratuszu miasta Nowy Jork. Program opieki zdrowotnej N Y C Care dostępny jest dla każdej osoby mieszkającej w mieście Nowy Jork bez względu na status imigracyjny, W przypadku, gdy dana osoba nie kwalifikuje się na inne ubezpieczenie zdrowotne. Jak podaje miasto Nowy Jork, N Y C Care gwarantuje tanie i bezpłatne usługi oferowane przez szpitale i lekarzy zrzeszonych pod N Y C Health Plus Hospitals mieszkańcom Nowego Jorku, którzy nie kwalifikują się do ubezpieczenia zdrowotnego lub nie mogą sobie na nie pozwolić w oparciu o wytyczne federalne. Aktualizacji w sprawie programu udzielali doktor Jonathan Jimenez, dyrektor wykonawczy N Y C Care, Manuel Castro, komisarz Biura Burmistrza do spraw spraw imigrantów, Adrian Levy, dyrektor Biura Burmistrza do spraw zaangażowania publicznego oraz Stana Nako, dyrektor do spraw zaangażowania publicznego ze Stanowego Departamentu Zdrowia. Na konferencję zaproszony został również jeden z mężczyzn, który korzysta z tego programu. Doktor Jonathan Jimenez powiedział, kto stanowi grupę osób korzystających z N Y C Care.
The ages tend to reflect the age of the immigrant population in New York City. So I would say around uh, forty-six percent are between the ages of, uh, under the ages of forty-five, for example. Um, and uh, similarly, you know, the, the languages as well, uh, which is sort of what we record in the electronic medical record most closely, um, the preferred language, because we wanna make sure to be language accessible. Uh, and, and using that metric, about sixty percent prefer to speak Spanish with their uh, healthcare provider, uh, and then another sixty, around sixty. I can give you more specific numbers. Um, thirty percent English, and then, uh, ten percent we have, of course, uh, Mandarin, Chinese, Cantonese, uh, Russian, Ukrainian, Haitian Creole, uh, all are big proportions, uh, of, uh, preferred languages among our members, yeah.
Komisarz Manuel Castro podkreślił, że program pokazuje najlepiej, jakie korzyści niesie ze sobą fakt, że miasto Nowy Jork jest miastem sanktuarium.
This is one of the most important programs for our immigrant communities. It has literally saved lives. Uh, and for me and for many others, this is this program is a perfect example of the success of our sanctuary policies. Without this program, people would not have access to health care. If people had a communicable disease, a life-threatening illness, they would, would go without care, and many people would suffer.
Aplikację do programu N Y C Care można złożyć o dowolnej porze, osobiście lub telefonicznie. Trzeba przedstawić dowód tożsamości, potwierdzenie adresu, zarobków oraz dowód na to, że dana osoba nie kwalifikuje się na inne ubezpieczenie zdrowotne. Program nie opiera się na miesięcznych składkach, a koszt opieki zdrowotnej w jego ramach zależy od zarobków. Jak podały władze, pytanie o status imigracyjny zadawane jest tylko po to, aby ustalić, czy dana osoba się kwalifikuje. Program ten dostępny jest dla osób nieudokumentowanych.
Jeżeli nie masz ubezpieczenia zdrowotnego, a jesteś chory lub musisz udać się do emergency room, nie musisz zwlekać. Należy upewnić się, że szpital, do którego się udasz, to szpital podlegający pod N Y C Health Plus Hospitals. Radio Rampa zapytało o szczegóły aplikacji. Co ważne, składając aplikację możesz poprosić o polskiego tłumacza.
We want the, the program to be welcome and not a barrier. So I think we what we recommend is you approach us. You can always call our number twenty-four seven, six four six, six nine two, two two seven three. That's six four six N Y C CARE. That you can start getting your questions answered about the program, start the enrollment process. But the same, but if you need healthcare now, you know you have hypertension, your medications got taken away at the border, for example, right? And you need new medications, you come, you can come to our clinic and start getting the care, and at the same time, start the enrollment process. We enroll you in health insurance if that's appropriate, and if not, um, we'll enroll you in N Y C Care. Uh, and another big way that people get in, start their enrollment process, get their question answered, of course, is our community-based organizations who are out there. Um, but I think the single prob- fastest way is, is the, the call line, six four six N Y C. There's prevention at every stage of disease. So before you have anything, we want to prevent you developing. But even once you develop something, there are complications we could prevent if we control things appropriately. And at every level, there's more, uh, health we want to maintain. We want people to live long, healthy lives. So.
So they can go to N Y C Care. They can also reach out to three one one and ask for the public engagements Get Covered team.
And is there help in Polish or outreach centers in Polish?
Uh, we, uh, I can speak to the centers. I can say on our staff, we do have speakers, and we also use the city's language line. So, you know, we, we always try to make sure that our staff at the public engagement unit speak over twenty-five languages. We translate our materials into multiple languages. That's uh, frankly not enough, because you never have enough of the, of the languages that you need on your staff in order to, to meet the needs of a city of this size. And so we're very lucky to have a wonderful service in the city called Language Line that allows us to also translate in a variety of other languages as well, and call and have a three-way call to make sure that, um, everyone can be communicating in their own language.
Yeah. One great thing actually that N Y C Cares does is that they, uh, pre-screen people. So when you go to N Y C Care, they will screen everybody that comes to their door to see if they're eligible for anything else. So they might be eligible for, based on their status, immigration status, for uh, regular health insurance and some other programs. So that's a really nice thing because then they streamline everyone. And just as a reminder, again, any child in New York State is eligible for health insurance, uh, which is really comprehensive and really great.
Mm.
Um, it's on sliding scale, uh, the cost of it, and from free to a certain cost. So if you have kids that don't have health insurance, there is really no reason that they shouldn't, because they're eligible for health insurance.
This is why what we're doing here is so important, because we want people to not delay in coming forward and signing up for this program. Like I said, this program saves lives.
But people, especially immigrants and recently arrived immigrants, are fearful of government, and they believe that by reaching out to us, signing up for, for this program, that they might end up in detention or being deported. Mm-hmm. We want to make sure that they are not fearful of that. Uh, if they get asked about their immigration status, it is only to determine eligibility. That's it. Um, and lastly, I want to say, uh, this is why trusting city government is so important. Because if people do not trust city government and their disease becomes deathly, people will die and will suffer. If their disease, especially if it's communicable, is not taken care of, it will spread. This is why this program is so important. This is why our community should know that they should trust it and they should sign up for it.
Program N Y C Care funkcjonuje w mieście Nowy Jork od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Burmistrz miasta Nowy Jork Eric Adams oraz prokurator dzielnicy Manhattan Alvin Bragg podczas wspólnej konferencji prasowej w czwartek przekazali, że do tej pory siedem osób postawionych zostało w stan oskarżenia w sprawie ataku na policjantów na Times Square. Dodatkowych siedem osób jest wciąż poszukiwanych.
A grand jury has returned an indictment on seven individuals for their roles in an assault on two police officers in Times Square on January twenty-seventh. The level of review was meticulous uh, because it must be. Uh, it must be because that is the work we do day in and day out to present cases uh, in a court of law. We had to ensure that we identified and charged those individuals who actually committed criminal acts in this matter. Uh, the only thing worse uh, than failing to bring perpetrators to justice uh, would be to ensnare uh, innocent people in the criminal justice system. Based on our thorough investigation, I stand here today confident uh, that we have identified the roles of every person who broke the law uh, and participated in this heinous attack.
Miło było poznać porucznik Byrd i sierżanta Toczka, nowo zaprzysiężonych prezydenta i wiceprezydenta N Y P D Pulaski Association. Nasze organizacje braterskie są niezbędne dla N Y P D. Stanowią wzór do naśladowania dla naszych funkcjonariuszy i społeczności w całym mieście, oświadczył komisarz policji nowojorskiej Edward Caban po prywatnym spotkaniu z polskiego pochodzenia członkami N Y P D, porucznik Martą Byrd oraz sierżantem Martinem Toczek. W styczniu w Rampa T V porucznik Marta Byrd opowiadała o swojej nowej misji i planach na N Y P D Pulaski Association. Zapraszam, aby przypomnieć sobie ten materiał. Dzisiaj tłusty czwartek, pączki zawitały także do nowojorskiego ratuszu miasta. Konsul generalny R P w Nowym Jorku Adrian Kubicki oraz wicekonsul Stanisław Starnawski odwiedzili ratusz i poczęstowali pączkami nowojorskich radnych, o czym poinformował radny dystryktu trzydziestego Robert Holden. Spotkanie konsula Kubickiego z Common Sense Caucus Rady Miasta Nowego Jorku było przyjemnością, napisał w mediach społecznościowych radny Holden. Radny Robert Holden reprezentuje dzielnice zamieszkiwane przez Polonię, między innymi Maspeth, Ridgewood, Glendale, Middle Village, Woodhaven i Woodside.
W czwartek w proceduralnym głosowaniu Senat U S A skierował do dalszych prac nowy pakiet pomocy dla Ukrainy, Izraela i Tajwanu o łącznej wartości dziewięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów, w tym sześćdziesiąt miliardów dla Ukrainy i czternaście miliardów dla Izraela. Za projektem ustawy w tej sprawie głosowało łącznie sześćdziesięciu siedmiu senatorów, trzydziestu dwóch było przeciw, a to oznacza, że ustawa ta ma szansę, aby być uchwaloną przez tę Izbę. W środę republikanie zablokowali w amerykańskim Senacie pakiet wsparcia Ukrainy, Izraela i Tajwanu przy jednoczesnym wzmocnieniu ochrony południowej granicy U S A. Do odrzucenia kompromisu w tej sprawie wzywał były prezydent Donald Trump. Po głosowaniu przywódca demokratów Chuck Schumer zgłosił jednak podobny projekt ustawy z wykreślonymi przepisami dotyczącymi bezpieczeństwa południowej granicy U S A. W tej chwili nie jest jednak jasne, czy pakiet pomocy zatwierdzi Izba Reprezentantów, w której większość mają republikanie. Ich przywódca Mike Johnson argumentował ostatnio, że Biały Dom nie przedstawił jak dotąd strategii zakończenia wojny na Ukrainie. Amerykański Sąd Najwyższy wysłuchał argumentów w sprawie zdyskwalifikowania Donalda Trumpa z ponownego startu w wyborach w związku z podżeganiem przez niego do ataku na Kapitol szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. O wykreśleniu byłego prezydenta z list wyborczych zadecydował stan Colorado. Adwokaci Trumpa odwołali się od tej decyzji. Sąd Najwyższy, jak podają amerykańskie media, wydaje się być sceptyczny co do tego, aby Stany mogły wykreślać byłego prezydenta z list prawyborczych. Decyzja w sprawie Colorado miałaby efekt dla innych stanów, jak na przykład Maine, które również chciałyby wykreślić Donalda Trumpa z list wyborczych. Specjalny prokurator Robert Hur opublikował w czwartek raport, z którego wynika, że prezydent Joe Biden umyślnie zatrzymywał i ujawniał tajne informacje wojskowe i te dotyczące bezpieczeństwa narodowego. Po dochodzeniu, które trwało rok, specjalny prokurator orzekł jednak, że prezydentowi nie zostaną postawione żadne zarzuty. Chodzi o sprawę dokumentów, które pochodziły z czasów prezydentury Baracka Obamy, a znalezione zostały w dwóch lokalizacjach związanych z Joe Bidenem. W raporcie zanotowano, że Joe Biden współpracował ze śledczymi i zwrócił dokumenty, kiedy tylko zostały odkryte. Pięciu Marines nie żyje po katastrofie helikoptera wojskowego, do której doszło w górskich terenach w okolicach San Diego. Władze podały, że helikopter zaginął we wtorek w nocy. Śledztwo wykaże przyczynę katastrofy. Wiadomo jednak, że na miejscu panowały złe warunki pogodowe. Mowa o historycznej burzy i opadach śniegu. Jak poinformował dowódca Third Marine Aircraft Wing Michael Borgschulte, Marines należeli do Third Marine Aircraft Wing i grupy Flying Tigers. Po zablokowaniu w środę w amerykańskim Senacie porozumienia, które zawierało pakiet wsparcia Ukrainy, Izraela i Tajwanu, premier Donald Tusk zamieścił wpis na platformie X o następującej treści. Drodzy republikańscy senatorowie Ameryki, Ronald Reagan, który pomógł milionom z nas odzyskać wolność i niezależność, musi dziś przewracać się w grobie, wstydźcie się.
Senator republikanów Marco Rubio odniósł się do wypowiedzi Tuska na platformie X w czwartek. Skomentował ją tak. Drogi premierze, czy możemy zacząć wysyłać do pana co miesiąc trzysta tysięcy migrantów, którzy nielegalnie przedostają się do Ameryki? Naprawdę pomogłoby nam to uporać się z inwazją na nasz kraj i znacznie przyczyniłoby się do przyjęcia ustawy pomocowej, którą mamy zatwierdzić. Państwowa Komisja Wyborcza wskazała Monikę Pawłowską jako pierwszą z osób z największą liczbą głosów z listy Prawa i Sprawiedliwości w regionie, w którym kandydował Mariusz Kamiński. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia powiedział podczas konferencji prasowej, że zapyta Monikę Pawłowską, czy skorzysta z prawa pierwszeństwa i będzie chciała objąć mandat poselski po Mariuszu Kamińskim. Marszałek Sejmu wyraził zadowolenie, że sprawa zakończyła się konkluzją, bo jak dodał, wszystkim zależy, żeby Sejm pracował w pełnym składzie. Kolejne dwie osoby na liście uprawnione do objęcia mandatu po Mariuszu Kamińskim to Beata Strzałka i Ryszard Madziar. Zostaną oni zapytani o zgodę, jeśli Monika Pawłowska nie zdecyduje się na objęcie mandatu. Dziś tłusty czwartek, czyli ostatni czwartek przed Wielkim Postem. Tradycyjnie nie powinien on odbyć się bez pączków. Polacy dziś zjedzą ich aż sto milionów. Z raportu firmy Hrejt wynika, że statystyczny Polak zjada w tłusty czwartek dwa trzy pączki. Zgodnie z tradycją ludową ma to przynieść szczęście i dobrobyt na cały rok. Król tłustego czwartku zmienia swoje oblicze. Pączki w Polsce znane są od dwunastego wieku, ale nie przypominały wówczas tych dzisiejszych. Jak podaje portal historia kropka p l, wyrabiane były wtedy z ciasta chlebowego, nadziewane słoniną i podawane z polewą ze skwarek. Tłusty czwartek rozpoczyna ostatni tydzień karnawału. Wielki Post zaczyna się w tym roku czternastego lutego i potrwa do Wielkiej Soboty, czyli do trzydziestego marca. Już w najbliższy weekend zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich w amerykańskim Lake Placid. Przypominamy, w zeszłym roku po dziewiętnastu latach te zawody wróciły do U S A i również w zeszłym roku Dawid Kubacki i Piotr Żyła wywalczyli w Lake Placid złoto w superduetach. W tym roku na zawody Pucharu Świata do U S A przylecieli Dawid Kubacki, Kamil Stoch, Paweł Wąsek, Aleksander Zniszczoł i Piotr Żyła. Kamil Stoch będzie debiutował na skoczni w Lake Placid. Na swoim Facebooku napisał: tam mnie jeszcze nie było. W piątek o godzinie piątej po południu rozpoczynają się kwalifikacje do sobotniego konkursu indywidualnego, a po nich o osiemnastej trzydzieści nastąpi ceremonia otwarcia i powitania skoczków. Już poza zawodami, po ceremonii otwarcia, dla Polonii przewidziane jest spotkanie z polskimi skoczkami Kamilem Stochem i Aleksandrem Zniszczołem, a także ich trenerem Tomasem Thurnbichlerem. Organizatorem tego wydarzenia jest Tomek Moczerniuk. I tutaj zapraszamy na stronę Radio Rampa. Tam znajdziecie Państwo link, jak skontaktować się z Tomkiem Moczerniukiem, ponieważ to on odpowiedzialny jest również za informacje dotyczące miejsca czy godziny tego wydarzenia.
W sobotę dziesiątego lutego przed południem odbędzie się konkurs indywidualny. Najpierw o ósmej piętnaście rano runda próbna, o dziewiątej piętnaście konkurs indywidualny. W sobotę po południu o piątej po południu dokładnie zaplanowano zawody drużynowe. W tym roku będzie to podobnie jak w zeszłym roku tak zwany super duet. W niedzielę jedenastego lutego rano zaplanowano rundę kwalifikacyjną, a po niej o dziewiątej piętnaście konkurs indywidualny. Polonia amerykańska licznie wybiera się kibicować naszym skoczkom, a Lake Placid z polskimi flagami, polską muzyką i polskim jedzeniem znów na te kilka dni stanie się amerykańskim Zakopanem. W tym roku pod stokiem będzie można posmakować polskich kiełbas z grilla, bigosu, a nawet sprowadzonych prosto z Polski oscypków. Te informacje znajdziecie Państwo na stronie Radio Rampa. Życzymy wszystkim skoczkom udanych lotów, a kibicom wielu wrażeń. Rampa T V obecny będzie na miejscu. Zapraszamy, aby śledzić nasze relacje z Lake Placid w mediach społecznościowych już od piątku. Z okazji Tłustego Czwartku odwiedziliśmy oddziały Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej w Nowym Jorku. To nasza Unia co roku we wszystkich swoich oddziałach częstuje klientów pysznymi pączkami. W tym roku odwiedziliśmy oddziały przy Greenpoint Avenue i McGuinness Boulevard na Greenpoincie, a także oddziały na Maspeth i Ridgewood. Pytaliśmy Polaków, dlaczego lubią i świętują Tłusty Czwartek, a także z przymrużeniem oka spytaliśmy o ciekawostki związane z pączkami.
Czy pączek od zawsze był słodki? To i inne pytania zadaliśmy Polonii w oddziałach Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej, która już od wielu lat w tłusty czwartek częstuje swoich klientów pączkami. Czy pani wie, z czym były serwowane pierwsze pączki?
Pierwsze pączki ze słoniną.
Czy pani wie, ile kalorii średnio ma jeden pączek?
trzysta, czterysta, gdzieś tak około. No proszę panią, chyba dużo. Chyba dużo.
No to, to, to jest bomba, trzysta kalorii gdzieś.
Niestety ponad trzysta pięćdziesiąt. To w zależności jeszcze gdzie jest robiony, czy w Nowym Jorku, czy w New Jersey. Ale wiem, że, że dużo kalorii i trzeba dużo chodzić na bieżni albo biegać w parku, żeby to spalić.
A szczerze mówiąc, nie, nie przeliczam. Jak, jak mi smakują, to jem, <laughs> ile się da.
Czy można tutaj w Stanach Zjednoczonych gdzieś znaleźć równie dobre pączki jak nasze polskie?
Nie. Nasze polskie są najlepsze.
No nie, no tam w Ameryce to nie takich pączków nie robią jak w Polsce. Polskie pączki to są pączki.
Teraz różnych po prostu i róża, i inne bardzo dobre. Nasze tylko i wyłącznie polskie.
Nie, nie, absolutnie. Tutaj to są gnieciuchy, te pączki to nie dorównują naszym, to tylko nasze pączki są wspaniałe.
O Jezu, kochany, raczej nie, oni mają więcej te z dziurkami, oni takie więcej są sztuczne. Polskie to są takie naturalne, prawdziwe pączki.
A nie wiem, spotyka się czasem w sklepach, ale one nie dorównają naszym polskim pączkom, bo nasze pączki są naprawdę bardzo pyszne.
American donuts or Polish pączki?
Polish pączki. Definitely Polish pączki, yeah.
Przyniosłam dla moich koleżanek z Unii faworki robione przez następną moją koleżankę, która robi najlepsze faworki i chciałam poczęstować. W zamian za pączka oczywiście.
Myślę, że to jest wspaniała tradycja, dlatego zabrałam córkę e, pierwszy raz na takie słodkości. A i myślę, że to jest super tradycja i co roku będziemy przychodzić, jak będzie okazja.
A ile dzisiaj pan zjadł pączków?
Jednego.
A będzie pan jeszcze jadł więcej?
Je, jeden tradycyjnie.
Czy pani kiedykolwiek robiła pączki sama?
Tak, tak, tak. A dzisiaj zrobiłem chrusty i wyszły wspaniałe, przepyszne.
Grew up in Greenpoint and my wife is, you know, Polish, and so we wanted to celebrate Fat Thursday. Get a little pączek for him.
Are you Polish American?
I am Polish and American. Like Fat Thursday. Um, I didn't even know today was Fat Thursday until I came across you guys. Very grateful. Got my pączki. Thank you. Um, I love them. Yeah.
Dlaczego pani świętuje Tłusty Czwartek?
O Jezu kochany, to się wyciągnęło z, z rodziny, z rodziny, z rodziny. To jest rodzinne.
Tradycja polska taka już od wieków, więc <laughs> dlatego. Proszę Państwa, bo to jest przed naszym postem, przed Środą Popielcową. I to musimy jeszcze to kontynuować, żeby to wszystko, um, jakbym powiedziała, szło dalej, żeby ta nasza młodzież też kontynuowała to w przyszłości.
No bo to jest taka tradycja wieloletnia już, no i przede wszystkim to jest raz coś można pojeść dobrego.
Bo zawsze uczyłam w szkole, jak przychodziłam do szkoły, to dzieci malowały tablicę słoniną i nie było można pisać, był wolny dzień i zawsze mówiły, powiedział nam Bartek, że dziś tłusty czwartek.
Jeżeli dzisiaj się nie zje pączka, to może się nie spełnić coś tam w życiu. Po prostu jest takie powiedzonko.
Ja nie myślę, żeby można było przestać celebrować Tłusty Czwartek. To jest już u nas w genach i bardzo lubimy słodycze na pewno.
Co pani sądzi o tym, że nasza Unia serwuje dzisiaj dla swoich klientów pączki?
No bardzo świetnie, to jest naprawdę, bo nasza Unia to jest nasza Unia i wspaniała Unia i ja do niej należę czterdzieści dwa lata.
Bo ta nasza Unia jest najwspanialsza. I tu we wszystkich Stanach, nawet i w Kanadzie, i wszędzie. I ja tu należę trzydzieści trzy lata, jak przyjechałam, i to jest nasza najwspanialsza Unia.
Której um, na wszystko można y, tu liczyć.
No ja myślę, że może to dlatego, że są bardzo, chcą nas przyjąć bardzo serdecznie, bardzo miło. No i to jest bardzo słodko dlatego.
Bardzo dobrze sądzę, bo każdy po prostu ma fajny dzień, przyjemny, zje sobie słodkiego pączka. Niektórzy lubią, niektórzy nie. Ja na przykład jednego lubię zjeść.
My mom took me here, so I would just go here when I was younger with her. And now here I am, eighteen today, getting my pączki. <laughs>
Are you happy with the service?
Very happy.
Ja uważam, że to jest bardzo dobre i wszyscy dzisiaj powinni przyjść na pączki i oczywiście zrobić transakcje finansowe. E, Unia Kredytowa robi wiele takich akcji e, naszych tradycyjnych. E, Na jesieni są jabłka, pączki, na walentynki będą jakieś słodkie czekoladki. Także to jest nasza polska tradycja, również e, e, kultywowana przez Unię Kredytową. I za to jesteśmy wdzięczni.
Nie musimy wiedzieć wszystkiego o pączkach. Wystarczy, że jesteśmy zgodni w tym, że nasze polskie pączki są najlepsze. Dla Rampa T V Teresa Myśliwiec.
Dzisiaj to wszystko w wiadomościach dnia w Rampa T V. Dziękuję Państwu za uwagę. Monika Adamski, mówię do usłyszenia.